Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Maciej na YouTubie. Przed nami dzisiaj dwie zdrapeczki pół miliona złotych w diamentach. Bonusowo będę miał dla Was jeszcze coś, także zostańcie razem ze mną. Zapraszam do oglądania. Jak widzicie tutaj nie tylko zdrapki pół miliona w diamentach, ale i również krzyżóweczka dla tych osób, które lubią być może właśnie krzyżóweczki, to serdecznie zapraszam, zachęcam do zostawienia kciuka w górę, do zostawienia łapki, a ja się biorę za zdrapkę z numerem siedemnaście. Szukamy wygrywających liczb diamentu albo pliku pieniędzy. No i oczywiście wygrywamy przypisaną kwotę. Zobaczymy, co się tutaj trafi. Zdrapka wychodzi z obiegu. Wygrywające liczby to jedenaście, dwójeczka, trzydzieści osiem, trzydzieści cztery i trzydzieści. To są wygrywające liczby. W tle możecie słyszeć kotka. Mam nadzieję, że nie będzie to aż takie dekoncentrujące. I zobaczcie, zdrapka bardzo ładnie się tutaj e, prezentuje, dlatego że już dwójeczka pokazuje nam wygraną. dwadzieścia osiem, dwadzieścia trzy, trzydzieści. Kolejna wygrana, kolejna wygrana w tej zdrapce. Wkład, przypominam, no przypominam, w zasadzie powiem po raz pierwszy, dwadzieścia pięć złotych. Zdrapka wychodzi z obiegu, dlatego muszę szybciutko ją zdrapać, szybciutko wysłać. Czterdziestka to nie moja liczba. trzydzieści cztery, proszę bardzo, kolejna wygrana. Jak pozytywnie, jak pozytywnie można rozpocząć odcinek. Szósteczka, trójka. Teraz kotek sobie pije. Siódemka, niedługo go zobaczycie, niedługo wam go pokażę. Może nie w dzisiejszym odcinku, ale niedługo wam go pokażę, nie chcę go też stresować. trzydzieści trzy, dwanaście i ostatni rządek. No proszę bardzo, jest diament. Jest diament, także już tutaj bardzo fajne wygrane się szykują. trzydzieści osiem, jest kolejna wygrana. dwadzieścia dziewięć, to nie jest moja liczba. Trzynastka i ósemeczka. No to lecimy po kolei. Lecimy po kolei. Pod dwójeczką jest dziesięć złotych. Pod trzydziestką jest dziesięć złotych. Dwudziestki piątki nie mieliśmy, dwudziestki czwórki nie mieliśmy. Trzydziestka czwórka dziesięć złotych. E, trzydzieści, dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy, dwanaście, diament. No i trzydzieści osiem. Słuchajcie, w tej zdrapce już jest ogromny plus w odcinku. A A A. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści i pięćdziesiąt złotych. Tak wygląda zdrapka z numerem siedemnastym. Pół miliona w diamentach. Przepięknie się pożegnała ta zdrapka. W piękny sposób naprawdę się pożegnała. Jak się spisze zdrapka z numerem trzynastym, bo taką, takową mam przed sobą i zaraz zobaczymy, czy będzie podobnie, czy będzie równie wygrana, fajna. No, ja tę zdrapkę bardzo lubię, bardzo mi się wizualnie podoba. No i jak widać, wygrane mi się w niej podobają. Wygrywające liczby. Szóstka, dwójka, trzydzieści osiem, siedemnaście i ostatnia liczba pięć. Lecimy. Co się tutaj kryje? Mamy czternaście. Niestety to nie jest moja liczba. Mamy dwadzieścia trzy. To nie jest moja liczba. Od razu lecę do kolejnej. No i tutaj sprawdzamy kolejną. dwadzieścia siedem. Nie mam takiej liczby. dwadzieścia pięć. <clears throat> Słuchajcie, jest plik. Dwukrotność przypisanej kwoty. Mamy dwukrotność przypisanej kwoty. No niesamowite, niesamowite rzeczy się dzieją w dzisiejszym odcinku. Kotek przynosi szczęście. Grzecznie sobie teraz siedzi. dwadzieścia jeden, jedenaście, dwadzieścia cztery, dziewiętnaście, no zaraz zobaczymy, osiemnaście, także dość blisko, dość blisko. I lecimy dalej, piętnaście, to nie jest moja liczba, dwadzieścia, co ja mówię, czwórka, bardzo blisko, ale się nie udało, trzydzieści dwa, dwadzieścia dziewięć, siódemeczka i ostatni rządek, trójka, czyli standardowo obok, trzynastka, ósemka, dwadzieścia osiem i ostatnia liczba trzydzieści siedem. Sprawdzamy, co mamy pod plikiem. Słuchajcie, sprawdzamy, co mamy pod tym plikiem. Ja już się nie mogę doczekać, naprawdę nie mogę się doczekać tego, co tutaj pod tym plikiem się kryje. Pod plikiem jest dyszka. Dyszkę mnożymy razy dwa, ponieważ mnożymy ją i mamy H, H oraz H. Już mam siedemdziesiąt złotych na wydane dwadzieścia pięć. Słuchajcie, no dobra, została krzyżówka. Myślę, że możemy spokojnie sobie tutaj ją podrapać, więc lecimy od razu z literkami, jakie tutaj mamy. I pierwszą literką jest litera Litera, której nie widać. <laughs> Litera, której nie widać. Litera Z. Teraz widać. No i zaczynamy, zaczynamy. Mamy ją w słowie gaz albo Zabrze, nawet dwa razy. Pozdrawiam wszystkich z Zabrza. Uczyłem się w Zabrzu, słuchajcie, protetyki. Po liceum właśnie w Zabrzu się uczyłem. Także jeżeli ktoś mnie z Zabrza ogląda, albo z okolic, z Ruda Śląska czy Bytom, bardzo serdecznie pozdrawiam. Bardzo serdecznie pozdrawiam, dajcie znać. A ja sobie lecę z literą Z. Bardzo fajni ludzie w Zabrzu, bardzo fajni, bardzo pozytywni, przyjemni, mili ludzie. Dobra, litera G. W słowie gaz. Gdzie jeszcze? Gdzie jeszcze jest litera G? Tutaj w pierwszej części krzyżówki jej nie widzę, więc szybciutko przechodzę do drugiej części i mam ją w słowie flaga, gramatura i czas na literę K, pierwszą literę słowa bonusowego. Słuchajcie, krzyżówki to mi się dużo lepiej drapie patyczkiem. Pod warunkiem, że nie jest zjedzony przez kota. <laughs> Pod warunkiem, że ten patyczek nie jest zjedzony przez kota. Także no niestety trzeba wymienić. K. Dobra, przechodzę do litery K. No nie wierzę. Ten też? Słuchajcie, no nie ma, nie jestem przygotowany na dzisiejszy odcinek. Wstyd jak nie wiem co. Dobra, lecimy z literą K. Nieważne czym te zdrapki będę tutaj drapać, ważne, żeby one były pełne. Tutaj jest litera K. I nie zapomnijcie mi napisać, jaka była wasza największa wygrana w tym pół miliona w diamentach. Co udało wam się najwięcej w tej zdrapce zdobyć? Pytam tutaj zarówno osoby drapiące na kanale, jak i poza kanałami, no bo wiadomo, że nie każdy ma YouTube'a. Dobra, litera S. Na miejscu czwartym w słowie klaser, jest to słowo bonusowe. Na miejscu czwartym również w słowie foxtrot. Chromosom, zobaczcie. Stan, cis, osa, indeks i ostatnia litera w słowie nos. Przechodzimy sobie do szóstej litery, którą mamy tutaj po lewej stronie i lecimy do litery J. Słuchajcie, litera J i będzie ona w słowie jar, Troja, tramwaj, Moja ulubiona, jak i podejrzewam wielu z Was, litera A. Litera A, czas ją poszukać. Zobaczcie, mamy pierwszy wyraz, gaz, Nina, Alfa, Zabrze, Taras. Kto ma taras, niedługo będzie mógł się wylegiwać na ciepełku, na słoneczku, wypić sobie poranną kawkę. Dobra. W wyrazie flaga na miejscu trzecim oraz na miejscu piątym mamy samogłoskę A. W wyrazie osa, Darwin, tramwaj, dwukrotnie, zobaczcie, na trzecim i przedostatnim miejscu. W wyrazie opona, jeszcze w tym miejscu mamy literkę A. Gdzie jeszcze? Czy jeszcze gdzieś? Bo ja wiem, że ja często te literki pomijam. Ale mam nadzieję, że dzisiaj mi to wybaczycie. Przy takich wygranych, słuchajcie, litera Y. Litera Y w słowie cyklamen. I chyba tyle, i chyba tyle. Dobra, lecimy do drugiej części, ale tutaj w ogóle nie widzę litery Y, więc przechodzę do kolejnej, a będzie to litera H. A literę H mam w słowie chromosom, echo, chomik. Chomika kiedyś miałem bardzo dawno temu, bardzo dawno temu, jeszcze w Polsce mieszkałem. Także takie wspomnienia z dzieciństwa. Litera U. Litery U. W ogóle nie widzę tutaj w pierwszej części. Szybciutko zerkam do drugiej krzyżówki. Szybciutko, szybciutko. Też nie widzę, też nie widzę, więc lecę do litery O. I mam ją w słowie rok, foxtrot. Tutaj akurat litera O na miejscu drugim i na miejscu przedostatnim. W słowie Morawa. O, zobaczcie, zgubiłem samogłoskę A. Tutaj jest litera O w tym wyrazie chromosom. Aż trzykrotnie się e, pojawia litera A, także bardzo, bardzo sporo razy. Sporo. I również w wyrazie rokosz. Prawie jak rozkosz. No dobra. Chomik. Tutaj mamy w wyrazie chomik. Tutaj mamy w słowie bank, bankomat, bankomat. A, opona, knot. I proszę bardzo, powstało słowo osa.
Kolejna D. Kiedyś był taki, słuchajcie, e, serial e, D jak dekiel, nie wiem, czy kojarzycie. Ja kojarzę. Trochę taki prześmiewczy. Kolega się śmieje, pamiętasz? No ja pamiętam, co będę mówić. Że nie pamiętam, jak pamiętam. Dobra, lecimy do litery N. E, litera N jeszcze w tym miejscu. W słowie stan. W słowie cent. W słowie opona. W słowie knot. W słowie bon dwukrotnie. Tutaj mamy literę N. Tutaj mamy literę N. Tutaj na przedostatnim miejscu w słowie bankomat zgubiłem literę A. Lecimy do litery L i w tym momencie mamy literę L, więc szybciutko w słowie alfa, w słowie cyklamen i proszę bardzo, Salomea. Pozdrawiam, jeżeli mnie ogląda, bo znam jedną, Salomeę. Lecimy do L w drugiej części i będzie to flaga. Dobra, litera E. W słowie klaser już niedużo brakuje do tego słowa bonusowego, już bardzo niedużo brakuje. Może się uda. W słowie echo mamy literkę E. Gdzie jeszcze? Słuchajcie, wygląda, jakby ta krzyżówka miała być wygraną, ale tutaj jeszcze, jeszcze nawet litera O, no, zgubiona przeze mnie. Tutaj litera O zgubiona przeze mnie. I lecimy do tej litery E. Mamy cent, mamy indeks. Tak to wygląda. Kolejna litera, litera W. Litera W w słowie Morawa. Jeżeli chodzi o krzyżówkę numer jeden, to byłoby na tyle. A jeżeli chodzi o krzyżówkę numer dwa, to mamy w słowie Darwin, tramwaj, W na miejscu piątym, Paw, a tutaj nie zdrapałem litery U. Dziękuję bardzo. <laughs> I tutaj nie zdrapałem dwóch liter A. Czasami, słuchajcie, pomoc się przydaje. Uwierzcie mi, czasami ta pomoc się przydaje. I mamy literę C na końcu. Zobaczymy, czy to coś pomoże, czy to coś do, dołoży tutaj jakiegoś... E, czy to sprawi, że mój wynik się powiększy po prostu. Chociaż wątpię, szczerze mówiąc. Tutaj widzę, że jeszcze zgubiłem literę D. Ale jeżeli chodzi o pierwszą krzyżówkę, mamy tylko i wyłącznie słowo e, gaz.
Tylko jedną. R nie było, M nie było, T nie było, B nie było oraz I również nie było. A drugim, w drugiej krzyżówce wyrazem, który się utworzył, jest tylko i wyłącznie słowo nos i osa. Byłoby pięknie, gdyby była, było to jeszcze jedno słowo, ale nie będę Was na siłę zatrzymywać. Tutaj była dyszka. Razem się przekonajmy, czy ta krzyżówka jest pełna, czy pusta. Niestety S oraz M. Krzyżówka o numerze ósmym, jak sami widzicie, jest pustą krzyżówką, ale na wkład dwudziestu pięciu złotych mam tutaj pięćdziesiąt, a tutaj dwadzieścia. Dajcie znać w komentarzu, czy odcinek Wam się podobał. Ja się z Wami żegnam, życzę wszystkim miłego dnia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!